Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o wzajemnym położeniu okręgu i prostej. Wzajemne położenie okręgu i prostej, czyli no tak jak jest w tytule, musimy mieć okrąg i musimy mieć prostą. I tu mamy wyrysowane trzy możliwe przypadki. Czyli najpierw mamy jakąś prostą K, tu jest akurat taki nieduży fragment tej prostej K. Mamy tą prostą K, mamy gdzieś okrąg o środku w punkcie O. No i widać, że ta prosta i ten okrąg nie mają żadnego punktu wspólnego, czyli wtedy no po prostu są jakby ten okrąg i prosta są rozłączne. I tutaj musi być, żeby takie coś zachodziło, musi być spełniony warunek, że odległość OP ma być większa od R. No to O wiemy czym jest, to jest środek tego okręgu, a P to jest punkt na tej prostej, ale taki punkt, który określa nam odległość między punktem O a całą prostą K. No i widać też, tu jest zaznaczony kąt prosty i to właśnie oznacza, że to jest ta najkrótsza odległość między punktem a prostą, czyli to jest ten punkt, w którym kończy się odcinek między O a prostą K. No i widać, tutaj zaznaczyłam właśnie fragment tej czerwonej linii, która określa nam odcinek OP i ten fragment nazwałam R. R, czyli promień. Czyli widzimy właśnie, że ta odległość OP jest większa od promienia. No i faktycznie tak się dzieje na tym rysunku, no to wtedy nie mamy żadnego punktu wspólnego. No to nie będziemy więcej już chyba mówić o tym rysunku, chyba wszystko jest jasne. Przejdźmy do kolejnego, który jest nieco ciekawszy, ponieważ nadal mamy punkt O, punkt P i prostą K i jakiś okrąg. Mamy zaznaczony promień, ale teraz nasz promień jest dokładnie równy tej czerwonej linii, czyli jest dokładnie równy temu odcinkowi OP. No i tak samo jest to wszystko tu zapisane, no ale co to oznacza? To oznacza, że w pewnym punkcie na okręgu jest ta prosta K, to znaczy ta prosta K dotyka okręgu w pewnym punkcie. Skoro dotyka go w pewnym punkcie, to znaczy, że jest styczna. Skoro coś się styka, czyli dotyka w jednym punkcie, to jest właśnie styczne. No i ten punkt P jest punktem styczności. No i tu jest właśnie dobrze, że jest wszystko zaznaczone. Jeżeli mamy prostą, która jest styczna do okręgu, no i tak jak tu zapisałam, K jest prostą styczną do okręgu, to jeżeli mamy prostą styczną do okręgu, to istnieje dokładnie jeden promień, Czyli u nas ta czerwona kreseczka, ten czerwony odcinek, który dotyka punktu styczności, który kończy się w punkcie styczności. No i wtedy pomiędzy tym promieniem a prostą styczną jest kąt prosty. One się przecinają jakby, czy stykają pod kątem prostym. No i to jest ważne, ponieważ często właśnie przydaje nam się ta informacja przy liczeniu różnych rzeczy, ponieważ mając kąt prosty możemy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa czy z różnych funkcji trygonometrycznych kąta ostrego w trójkącie prostokątnym. I ostatni rysunek, też podobny, ale ta prosta jest jeszcze bardziej przesunięta w taki sposób, że otrzymaliśmy dwa punkty wspólne. I jaki tutaj jest spełniony warunek? Teraz warunek jest taki, że ten promień jest większy od odległości między O i P. Nadal tutaj widzimy, wszystko jest pod kątem prostym, żeby to był najkrótszy odcinek, czyli nasza odległość między prostą a środkiem okręgu. No i co możemy więcej o tym powiedzieć? Z tej nierówności chyba nie muszę tłumaczyć, bo wszystko jest zawarte na rysunku. Widać, że promień jest na pewno większy, bo to punkt P jest w środku okręgu, więc a nie na okręgu, ani nie poza okręgiem, więc na pewno ta odległość musi być mniejsza od promienia. Dwa punkty wspólne. A i ważna rzecz, tą prostą, która przecina okrąg w dwóch punktach, nazywamy prostą sieczną. No i tyle. Możemy chyba przejść do zadań. Te rysunki jeszcze być może nam się przydadzą. Jeżeli właśnie będziemy sprawdzali na przykład te warunki i to, ile mamy punktów wspólnych i to, jak wygląda właśnie to ułożenie prostej okręgu, jeszcze nam się może przydać w zadaniach. No to zacznijmy od zadania pierwszego. W zadaniu pierwszym mamy podać, ile jest punktów wspólnych prostej K, y równe 5 i okręgu ośrodku w punkcie O, który ma współrzędne 3 i 2, w zależności od promienia tego kręgu. Czyli jak to będzie wyglądało. Możemy sobie zrobić taki szybciutki, prowizoryczny rysunek, żeby sobie tylko uzmysłowić, jak nasza sytuacja na chwilę obecną wygląda i co my mamy. Czyli mamy jakiś taki układ współrzędnych, no i w pewnym miejscu gdzieś jest na osi y piątka, więc y równa się 5 jest gdzieś tu. No i gdzieś mamy punkt, który jest środkiem okręgu, gdzieś, czyli w punkcie 3, 2. Czyli odliczamy sobie 3 na osi x-ów i 2 na osi y i mamy tutaj nasz punkt O. No i teraz musimy stwierdzić, kiedy Kiedy nie będziemy mieli żadnego punktu wspólnego tego okręgu ośrodku w punkcie O z prostą K, kiedy będziemy mieli dokładnie jeden punkt wspólny, a kiedy będziemy mieli dwa punkty wspólne. No i widać, że tak naprawdę wystarczy, że my znajdziemy odległość OP, czyli inaczej, odległość między punktem O a prostą K. No i stwierdzimy, że aha, jeżeli ta odległość będzie równa promieniowi, to wtedy będzie jeden punkt wspólny. Jeżeli promień będzie mniejszy od tej odległości, to nie będzie żadnego punktu wspólnego. No i tak samo, jeżeli promień będzie większy od tej odległości, to będziemy mieli dokładnie dwa punkty wspólne. Czyli zabieramy się od znalezienia czy sprawdzenia, kiedy OP jest równe, czyli kiedy mamy dokładnie jeden punkt wspólny, czyli znalezienie takiego R-a poprzez znalezienie odległości między punktem O a prostą K. I to możemy zrobić tak naprawdę ze wzoru, który określa nam odległość między punktem a prostą. Wzór ten wygląda w ten sposób, że jeżeli mamy prostą ax plus bx plus c równa się 0, to my mamy ax0 plus by0 plus c przez a kwadrat plus b kwadrat pod pierwiastkiem. Ale kiedy my jesteśmy w sytuacji, gdy nasza prosta jest taką no, bardzo jakby prymitywną prostą, ponieważ to po prostu jest y równe 5, czyli x się w żaden sposób tutaj jakby wyjątkowo nie zachowuje, to znaczy dla różnych x'ów mamy ciągle tą piątkę, czyli mamy prostą, która jest stała, więc my możemy po prostu sobie znaleźć bez problemu tą odległość poprzez narysowanie prostej prostopadłej, prostopadła, czyli pod kątem prostym. Skoro ta nasza prosta jest równoległa do osi x'ów, no to wystarczy, że my tak naprawdę znajdziemy odległość między y równe 5 a y równe 2. Inaczej, można sobie sprawdzić to wszystko z tego wzoru, wstawiając za x0 i y0 punkt 3 i 2, a prostą k <clears throat> przekształcić na prostą, która wygląda y minus 5 równa się 0 i stąd wyciągnąć te wszystkie informacje. No ale myślę, że w takim przypadku to jest naprawdę zbędne i możemy po prostu stwierdzić i widać to od razu, że odległość między punktem O a taką prostą, która jest równoległa do osi x-ów, wynosi 3, czyli po prostu u nas to będzie 5 minus 2, czyli patrzymy wszystko, co się zachowuje różnie, patrzymy tylko na wartości, na oś y. 5 minus 2 równa się 3, więc widzimy, że nasza odległość od tego środka okręgu do tej prostej jest równa 3. No i tak jak mówię, jeżeli ktoś nie wierzy, może sprawdzić wszystko z tego wzoru. No i co teraz? No to my wiemy, że dla r równego 3 my mamy dokładnie jeden punkt wspólny. No to tak jak powiedziałam wcześniej, wiemy, że dla r równego OP, czyli dla r równego 3, mamy jeden punkt wspólny. W takim razie dla r mniejszego od OP, czyli dla r mniejszego od 3, mamy 0 punktów wspólnych. I analogicznie dla r większego od OP, czyli od 3, dla r większego od 3 mamy dokładnie 2 punkty wspólne. Czyli to jest nasza odpowiedź, czyli wystarczyło znaleźć tą odległość i stwierdzić, przy jakim r-ze, czy równym, czy większym, czy mniejszym od tej odległości, ile będzie punktów wspólnych. Czyli tak naprawdę to zadanie dużo od nas nie wymagało. No dobrze, to teraz możemy przejść do kolejnego zadania. Tu mamy powiedzieć konkretnie, ile punktów wspólnych ma okrąg o takim równaniu x minus 4 do kwadratu plus y plus 2 do kwadratu równa się 16 z prostą k o równaniu 12x plus 5y plus 1 równa się 0. No i tutaj będziemy musieli skorzystać z tego wzoru. No ale w jaki sposób? Tutaj już nie mamy zależności od r, czyli nie musimy podawać, ile jest punktów wspólnych, kiedy r jest taki, albo kiedy r jest taki, albo taki. Tutaj wystarczy, że my znajdziemy promień, który jest już konkretny, on się nie zmienia. Tutaj mamy konkretny promień, możemy go od razu wyznaczyć. U nas r jest równy 16 pod pierwiastkiem, czyli 4. No i musimy porównać nasz promień z odległością między tą prostą a tym okręgiem, czyli tak naprawdę, przepraszam, nie między prostą a okręgiem, a między prostą a środkiem okręgu. Środek okręgu tutaj no szybko znajdujemy. Okrąg o środku w punkcie O, który ma współrzędne x minus a, czy x minus 4, czyli na pierwszej współrzędnej czwórka, y minus b, czyli u nas y plus 2, czyli na drugiej współrzędnej minus dwójka. No i co wystarczy zrobić? Wystarczy skorzystać z tego wzoru, z którego nie korzystaliśmy wcześniej, bo mieliśmy o wiele prostszą naszą prostą. Tu jest bardziej skomplikowane.
Zatem wystarczy, że korzystamy z tego wzoru, wstawiamy wszystko, co mamy do wzoru i stwierdzamy, jaka jest zależność między promieniem a naszym d, które jest równe no, temu, co wcześniej pisaliśmy, temu OP, który jest tutaj, czyli inaczej odległość między punktem, który jest środkiem okręgu, a punktem, który leży na prostej, czyli odległość, punktem, który leży na prostej i który określa nam tą odległość między prostą a okręgiem, żeby nie było tu wątpliwości, że bierzemy dowolny punkt, tylko bierzemy konkretny punkt, tak jak tu wszystko było zaznaczone. No i wiemy, że istnieje dokładnie jeden, jedyny taki punkt na prostej, który właśnie określa nam tą odległość. No dobrze, no to wstawiamy do wzoru i liczymy, czyli nasze d to będzie po prostu. No i patrzymy, co my mamy. Najpierw bierzemy a. U nas a to jest to, co stoi przy x, czyli 12. Mnożymy to przez pierwszą współrzędną tego okręgu, czyli przez 4. Dodajemy b, czyli 5, pomnożone przez, tutaj wytrę te współrzędne okręgu, napiszę je wyżej, żeby nam to nie zrobiło tak o, i jak mówiliśmy, to było 4 minus 2. Dobrze, wracamy. 12 razy 4 plus to, co stoi przy y, czyli 5 razy współrzędna ta druga okręgu, czyli minus 2. No i jeszcze dodajemy wyraz wolny, a wyraz wolny u nas to 1. I wszystko w module i dzielimy przez a do kwadratu, czyli 12 do kwadratu, dodać b do kwadratu, czyli to, co stoi przy y, czyli 5 do kwadratu. Mamy wszystko i to wszystko pod pierwiastkiem. No i to będzie równe. Moduł i mamy tak. 12 razy 4, czyli 48 minus 10, czyli plus 5 razy minus 2, czyli plus minus 10, czyli minus 10 i plus 1 w module i przez. Pod pierwiastkiem mamy 144 plus 25, tak, pod pierwiastkiem, a to się równa 48 minus 10 to jest 38 i plus 1, 39. Liczba dodatnia, moduł opuszczamy, nadal liczba dodatnia, czyli mamy 39 w liczniku, a w mianowniku mamy 144 plus 25 to jest 169 i pod pierwiastkiem, czyli otrzymujemy tak naprawdę 39 podzielić przez pierwiastek ze 169 to jest 13, czyli mamy 39 podzielić na 13, a to jest po prostu 3, czyli znowu pojawiła się trójka, tak jak w poprzednim zadaniu, ale wiadomo, że to nie ma związku. W każdym razie, co mieliśmy określić? Mieliśmy określić zależność między promieniem równym 4, a odległością prostej od środka okręgu, czyli między trójką. No i my widzimy, że 3 jest mniejsze od 4. No ale, no dobrze, no to jest wiadome, to jest już od dawien dawna zwykła po prostu prawda. 3 mniejsze od 4, a to oznacza, że 3, czyli u nas D, czyli OP to jest to nasze 3, jest mniejsze od 4, czyli od R. Skoro OP jest mniejsze od R, to my patrzymy na naszą ściągę, OP mniejsze od R, dwa punkty wspólne. Czyli stwierdzamy, mamy dwa punkty wspólne i zadanie rozwiązane. No mam nadzieję, że już nie będziecie mieli problemów z różnymi zadaniami, które będą zawierały pojęcie wzajemnego położenia prostej i okręgu.